Wszystko w porządku? Tak. Nie martw się, już idę. Proszę odejść. Co tu się dzieje? Nie krzyć. Spokojnie, to komendant błyskawica. Kto? Komendant błyskawica, na przyjęcie. Wychodzę, praca czeka. Jak ty wyglądasz? Co robiłaś z tym kapitanem gromem w sypialni Martina? To komendant błyskawica. Musiał się przebrać. Wiem, co widziała. Brakuje soków. Poproś Rosę. Martin, gdzie komendant błyskawica? Racja. Nie przyszedł? Rosa go puściła. Pewnie się przebiera. Pójdę po niego. Komendant błyskawica. Gdzie królowa tego przyjęcia? Jakaś ty lekka. W rolach głównych jesteś moim życiem. Odcinek dziesiąty. Porque sé que nunca, nunca serás. Vestapuión. Y no me importa nada. Porque no quiero nada. Y aprenderé cómo. Daj, budzi błyskawicy. Daj, buziaka. co jest? Nie jesteś komendantem błyskawicą. Ależ jestem. Błyskawica ładnie pachniał, a ty śmierdzisz. Nie zdążyłem się wykąpać. Niech Rosa zapali świeczki. Powiem jej. Ja. Monita, co? Dlaczego się ukrywasz? Wcale nie. Kto się ukrywa? Dawać pieniądze. Tam ich nie znajdziecie. Pokaż co tam masz. Pokaż to. Mam. Nie dotykaj mnie. Ukradł mój wisiorek. Alfredo on mnie macał. Zamknij się, Zabiję go jeśli wezwiecie gliny. Spokojnie, nic złego się nie stanie. Stać dranie. Zdmuchnij świeczki. Najpierw życzenie. Poprosi o 28. Co? Postawiłem na nią dzisiaj. Dmuchaj, koki ma dmuchać. Jeszcze raz. Doskonale, brawo. Pomogę w zmywaniu. Nie trzeba. Idź się bawić. Dobrze się czujesz? No, no. Nie, okropnie. Co się no, dzieje? Mój wnuk uciekł z domu. Nie odezwał się od wczoraj. Pokłóciliście się? To moja wina. Błyskawica chce w sensie się czegoś napić. Co podać? Coś mocniejszego. Zaptałem się kanapkami. Jeśli zobaczymy, mój tyłek pozna mnie. Dzwonię na policję. Zostawcie go. Weźcie mnie na zakładnika. Właśnie, idź z nimi. Obudź się. Co robić? Przynieś wodę, szybko. Nie stójcie za. Alfredo, rozbiorę cię. Babciu, nie bądź skąpa, dolej jeszcze. Przypominam, że to przyjęcie dla dzieci. Właśnie. Która godzina? Dzięki. Nie do wiary. Skąd Martin wytrzasnął tego faceta? Co robiłaś pod stołem? Znalazłam kanapkę i zjadłam ją jedzenia się nie wyrzuca. Ja, co cię łączy z tym gościem? Nic, ubierał się. Jak to widziałaś go na niego? Nie, wkładał strój komendanta błyskawicy. Poczekaj, widziałam coś w jego spodniach. Albo natura hojnie go wyposażyła, albo to był tylko gadżet. Jak myślisz? Nie przyglądałam się. Poważnie? Nie chciałaś mnie to wpuścić. Co takiego? Kazałaś mi odejść. Nieprawda. Trzy sprawy. Po pierwsze, nie jestem przykładem. Do naśladowania. Nie. Po drugie, nie mnie osądzać innych. Z pewnością. Po trzecie, jeśli zdradzisz Martina, przestań. Koniec z Tobą. Nie przeciągaj strony, bo pożałujesz. Dlaczego się kłócisz? Jesteś kochany. Wracam na przyjęcie. Mam ochotę na ciasta i mleko. Na razie. Czym się tak zdenerwowałaś? Teraz? Nie, kiedy weszłaś do domu. Jeszcze pytasz? Owszem. Z kim byłeś? Z Monitą. Tak po prostu? Jest moją asystentką. A ja narzeczono. Ona wiedziała o urodzinach Koki, a ja nie. Przepraszam, kochanie Dowiedziałem się wczoraj wieczorem. Nie zdążyłeś powiedzieć. Sama wiesz, jak Koki ją ja uwielbia. Jasne, mnie nie znosi. Wydałam na to dziecko majątek. Ciebie też, kochanie, przesadzam. Ja przesadzam. Cześć, Mercedes. Co jest? Tragedia. To znaczy nic takiego. Okradziono nas. W biurze. Przyjedź szybko. I co? Nic. Odejdźcie, zabieracie mu powietrze. Nie budzi się. Trzeba zrobić sztuczne oddychanie. Nie mogę. Czułabym, że go wykorzystuje. Spójrz na niego, wygląda jak śpiący aniołek. Na świecie nie ma nic trwałego. Jednego dnia żyjemy, a następnego już po nas. Dlatego trzeba cieszyć się życiem. Przecież on jeszcze oddycha. Nie pozwolimy mu umrzeć. Proszę go wachlować, a ja przyniosę wodę. Alfredo, potargacie mi włosy. Alfredo, ocknij się. Czy jego serce jeszcze bije? Nie wiesz, gdzie się podział tony? Od dawna niczego mi nie mówił. Czuję, że mnie znienawidził. Niemożliwe. W tym wieku dzieciaki się buntują. Jeśli chcesz, pogadam z nim. To nie ma sensu, nie posłucha. Jest podobny do ojca. Co ma być pomoc? Powinnaś powiedzieć wszystko Martinowi. Ma dość na głowie. Co robisz? Monita, muszę wyjść. W biurze był napad. Zostań tu. Mowy nie ma, idę z tobą. Najlepiej przez garaż. Obudź się, Alfredo. Chcę coś powiedzieć. Zimno mi. Czy ja umarłem? Nie, przykładam ci lód. Wstań. Gdzie on jest? Nie okłamujcie mnie. Nie utrzymam go. Puszczaj. Nic mu nie zrobiłam. Nawadli na nas, a on próbował... Słuchaj, nie obiecaj, że wyzdrowiejesz. Wyjdzie z tego. Wezwaliście karetkę? Nawet dwie. Jedną dla niego, a drugą. Przynieś szklankę wody. Może lepiej coś mocniejszego. Z lodem. Widocznie lubi sobie golnąć. Nie pokazujcie szmalu. Możecie go przeliczyć w domu. Jesteście zawodowcami, czy nie? Zadowolony? To pierwsza rata. Chcesz więcej? Dość, daj mi żyć. Wymyśliłem ten plan, ryzykowałem i udało się. To twoja działka. Potrzebuję pieniędzy. Mam radkę. Daj mi trochę szmalo. Jesteś mi winien jeszcze 10 tysięcy. Spadaj. Podrzuć mnie do jakiegoś jubilera. Powąchaj. Już lepiej. Wezwaliście policję? Zaraz przyjadą. Dziwna sprawa. Zwykle nie trzymamy w bierze pieniędzy. Napadli nas, kiedy akurat mieliśmy tu 15 tysięcy. Ktoś zdradził. Nie baw się w detektywa. Właśnie. On jest taki odpowiedzialny. To nie żarty. Ukradli 15 tysięcy. Co? I mój wisiorek. Miał dla mnie wartość sentymentalną. Dostałam go od babci.